Chodźmy z tortem wejdziemy.
A,
To co, to śpiewamy już, tak?
Igorku na mamusię.
Z okazji piątych urodzin zaśpiewamy głośno Igorkowi sto lat. Trzy, cztery. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Głośno. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Chodź, Kuba.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Igor! Brawo dla Igorka! Pięknie.
Co teraz?
Tort. Dobrze, to teraz czekamy.
Jak stoi, nie było, nie?
Czekamy grzecznie i cierpliwie.
Czekaj, kochany.
Zaraz będzie niespodzianka.
Co?
Chodź, poprawimy.
Co?
Poprawimy. Ja pójdę na chwilkę do Emilka, dobrze? Jeszcze musisz chwilkę poczekać cierpliwie.
Poczekaj, Igorku.
To liczymy wszyscy do dziesięciu po angielsku i będzie niespodzianka. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
No, idź, będzie niespodzianka.
Zobaczcie, jaki piękny traktor. Brawo!
Ale to niech może posadzimy tu jeszcze.
Tak.
Posadzimy, a potem przy stoliczku, nie?
To siadamy.
Tak.
Tu dla Igorka jest miejsce.
To tutaj niech usiądzie.
Chodź, Igorek.
To dzieci mogą siadać do stolika, bardzo ładnie. Tutaj jest miejsce dla Igorka.
Dzieci siadają tu do stolika.
Piotruś, dobrze? Żeby było na kolorowo, zgoda?
Chodź, Chodź.
Bardzo ładnie, że się przysiadłeś.
Igorku,
A tu dla Igorka ma też miejsce.
Chodź,
Chodź, możemy siadać gdzie chcemy.
Odsuń się, Igor, do mamusia.
Chodź, Marysiu, chodź, usiądziesz sobie tutaj koło Nikolki, zgoda? Tak? Siadaj sobie.
Posuń się.
Ba, e, Arturek, chodź tu do mnie, usiądziemy sobie. Siadaj sobie, Igorek. Arturek. Nikolka. Nikoleczka. Zobaczcie, jak się pięknie palą.
No.
Długo, Nikolka.
Długo trzeba, no.
Bo niektóre się przypali.
Jaki śliczny tort. Jak pięknie.
Igor.
Brawo, brawo.
Nie.
Mój taki piękny.
Widzicie, jakie auto wjechało razem z Igorem?
Igorek.
Traktor.
Pięknie.
Fajnie, co Igor? Zgaś światło tam.
Nie.
Chodź, Igor, bliżej.
Chodź, kochany, sobie
Sobie tutaj.
Pięknie.
spotkamy.
Uśmiech.
To by trzeba było na dwie zapalniczki nastawić.
Aha, od razu. Tak, bo wtedy nierówno.
Ale jak
Kochany,
Ale jeszcze będzie Igor miał ważne zadanie, tak?
opaliło mi ręce.
Dobra, nie świeczkę.
od razu.
Tak.
Brawo! A teraz Igorek.
A akurat
To jeszcze raz.
Igorek, sięgniesz, nie sięgniesz. We, proszę, wejdź sobie.
Ostrożnie.
Pomyśl sobie życzenie jakieś. Możesz śpiewać. Pomyśl sobie jakieś życzenie. Pomyślałeś już?
Po cichu nie mów.
Ale nie mów.
W główce.
Pomyślałeś? To teraz dmuchnij.
Bliżej. Brawo!
No popatrz, ślicznie. Ojej, teraz zapraszam.
Pani kroją? To zapraszamy Igorka na honorowe miejsce.
A gdzie położymy?
Aga, jest nóż?
Igorek, chodź, idziemy na honorowe miejsce.
A jest. To Igorek może napocznie.
Tak, dobra.
Chodź, Igorek.
Pan.
Rozetniemy pierwszy raz, proszę.
Siadamy i czekamy cierpliwie.
Tu będziemy ciąć?
A Igorka chcesz widzieć.
Na pół?
Kawałeczek właśnie na pół i no.
Może tak trafiony.
A ktoś zdjęcie robi na...
Komu?
na...
No, tak.
Tak, zapraszam.
Nie.
Mm, mm.
Tam w środku w kubeczku.